Na skraju Puszczy Mariańskiej, w okolicy takich miejscowości jak Zazdrość i Aleksandria, leży miejscowość Bednary, a w niej na sprzedaż taka piękna działka. tysiąc osiemset metrów w kształcie prostokąta. Dojazd drogą utwardzoną. Z jednej strony mamy las, z drugiej strony mamy las i niektórych sąsiadów. Jeden, dwa, trzy, cztery domy już są zagospodarowane. Cztery działki. Także nie będziemy tutaj sami. Z trzeciej strony też w zasadzie mamy las. Grzybów tu pewnie trochę jest. Jak mniemam, głównie kurki. Działka została częściowo przygotowana, czyli nawłoć została usunięta. I mamy tutaj skrzynkę prądową. Działki co prawda nie można podzielić, przynajmniej według nowego planu zagospodarowania, ale przynajmniej tak umownie, na przykład z rodziną, można by spróbować się podzielić. Tutaj też mamy drogę utwardzoną i w okolicy nawet widać paśnik, więc jakieś zwierzątka tu muszą przychodzić. Bardzo fajna okolica. Tutaj w drodze mamy też e, internet. Natomiast trzeba sobie zrobić szambo i studnię, wykopać studnię. W pobliżu mamy drogę numer siedemset dziewiętnaście, która prowadzi do Żyrardowa. Bardzo blisko, jakieś dziesięć minut autem jest stąd do Suntago. Także infrastruktura spokojnie, nie jesteśmy na totalnym odludziu. Nawet jakieś auta czasem przyjeżdżają. Bardzo fajne miejsce. Właścicielka wyjechała za granicę i postanowiła jednak osiedlić się gdzieś indziej. Bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia, do składania ofert. Oferta na wyłączność tylko w biurze Topowi Agenci. Agentka Magdalena Wójcicka. Zapraszam.